To był ważny dzień dla gminy Widawa, w szczególności dla sołectwa Chociw. Uroczyście otwarto nowo wybudowaną salę sportową przy miejscowej szkole podstawowej. A nie jest to byle jaki obiekt, kosztował ponad 10 milionów złotych. I jego budowa nie byłaby możliwa, gdyby nie duże dofinansowanie. Udało się pozyskać 10 milionów, 3 miliony z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, 3 miliony z programu Polski Ład, 4 miliony z programu Ministerstwa Sportu i Turystyki Sportowa Polska. Wkład gminy wyniósł 400 tysięcy złotych. Budynek został wzniesiony w systemie pasywnym, jest energooszczędny, a wewnątrz nowoczesne toalety, szatnie z natryskami, pokój trenerski i pomieszczenie wzbudzające chyba największy zachwyt wśród uczniów, świetnie wyposażona siłownia. Dobra wiadomość, będą mogli z niej korzystać nie tylko wychowankowie tej placówki, będzie bowiem udostępniona mieszkańcom gminy.
Ten budynek powstał z takim zamysłem, aby przede wszystkim mogła korzystać tutaj młodzież, dzieci z tej szkoły, bo przecież nie mieli tej sali. Sala została rozebrana, był to budynek taki, powiedziałbym, taki namiot, który już po prostu po 10 latach nie mógł dalej funkcjonować. Nadzór budowlany go wycofał. I w to miejsce właśnie został ten wybudowany. Także tutaj dzieci miały takie dość podłe warunki. To się oczywiście zmienia, tak? Druga sprawa to chodziło nam o to, żeby z tej sali sportowej mogła korzystać również społeczność lokalna, tutaj Chociwia, okolic, a nawet i gminy. Bo przypomnę, że tylko jedną salę mieliśmy do tej pory we Widawie. Ona była tak oblegana, że praktycznie te wszystkie grupy, które chciały ćwiczyć, odbywać różnego rodzaju turnieje, no nie mieściły się na tej sali. Myślę, że ta druga sala sportowa teraz spowoduje, że rozładujemy ten cały korek, jak ja to mówię, i wszyscy będą mogli w łatwy sposób skorzystać z tych usług. Z usług oczywiście wychowania fizycznego, edukacji, bo sport to zdrowie przede wszystkim.
Obiekt, jak zapewnia dyrektor szkoły, będzie wykorzystywany w maksymalnym zakresie. Do dyspozycji uczniów w sali gimnastycznej są boiska pomocnicze i boisko główne do koszykówki, siatkówki, mini piłki nożnej i piłki ręcznej. Jest też linia do pickleballa, zyskującej coraz większą popularność dyscypliny sportowej, oraz do badmintona. Cały obiekt jest dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Nowa infrastruktura sportowa wprowadza całkowicie nową jakość. Wcześniej zajęcia wychowania fizycznego odbywały się na korytarzach szkolnych, w małych salach lekcyjnych lub na boisku.
Warunki były tragiczne, nie mieliśmy porządnego boiska, było boisko trawiaste.
No ale jakoś sobie radziliśmy. Tu muszę podziwiać nauczycieli, bo jak najbardziej dawali sobie radę.
Ja myślę sobie, że mając teraz taki obiekt, to nie trudno będzie zachęcić uczniów, młodzież do tego, żeby była aktywna fizycznie.
Ale nasi uczniowie są bardzo aktywni fizycznie i naprawdę ja widziałam, że niektórym dech zaparło, kiedy weszli na pierwsze próby i po raz pierwszy zobaczyli halę. Nie wierzyli, że coś takiego w takim malutkim Chociwiu może być.
Jako uczniowie tej szkoły pewnie zdążyliście się już przyjrzeć wzdłuż i wszerz temu, co oferuje ten nowy obiekt sportowy. Co wam się najbardziej podoba?
Mi osobiście najbardziej spodoba się obiekt siłowni, ponieważ jeszcze nigdy nie mieliśmy tak blisko czegoś podobnego, gdzie będzie można faktycznie poćwiczyć.
No a ty jako przedstawicielka dziewcząt tutaj w szkole?
No, ogólnie bardzo podoba mi się wyposażenie, są tutaj trybuny i no, na pewno będzie się tutaj o wiele lepiej ćwiczyło niż dotychczas.
Spodziewaliście się, no bo na pewno słyszeliście, że no, zresztą byliście tutaj na bieżąco, że taki obiekt powstaje. Spodziewaliście się <laughs> takiego efektu?
No i jak za pierwszym razem usłyszeliśmy, to się nie spodziewałem, że to aż tak ładnie będzie.
Aż takiego chyba nie. Tak.
Sama przyjemność będzie teraz uczestniczyć w zajęciach z WF-u chyba, co?
Tak.
I wreszcie stało się, symboliczna wstęga została przecięta, obiekt poświęcony. Wkład własny gminy w realizację tej inwestycji wyniósł jedyne 5%, dlatego w kierunku przedstawicieli władz rządowych, parlamentarzystów i innych zaangażowanych osób padły podziękowania za wsparcie tej inicjatywy. Popłynęły też oczywiście gratulacje od zaproszonych gości i życzenia, aby ta sala dobrze służyła rozwojowi młodych ludzi.
Aby środki mogły trafić do gminy, musi być pewna synergia, pewna współpraca pomiędzy rządem a samorządem, a jednocześnie również muszą być osoby, które dobrze znają sprawy potrzebne w regionie i tym są właśnie parlamentarzyści. To obiekt, który ma służyć dzieciom i młodzieży tutaj w gminie, żeby rozwijały swoje pasje sportowe, żeby uprawiały ulubione dyscypliny sportowe, no bo wiadomo, że w mniejszych salach gimnastycznych nie wszystkie dyscypliny sportowe da się uprawiać.
Często do mojego biura przychodzą mieszkańcy i pytają się, co to jest zrównoważony rozwój, o którym my tak często mówimy. To właśnie są tego typu inwestycje. To nie tylko inwestycje w dużych miastach, ale właśnie w takich małych miejscowościach jak Chociw. Współpraca z panem wójtem trwa już od wielu, wielu lat. To, co pan wójt powiedział, budowa przedszkola w Widawie, później posterunek policji, rewitalizacja rynku, potem na koniec ta piękna sala gimnastyczna. Myślę, że ja lubię pomagać osobom, którym zależy Na tych swoich małych ojczyznach i wójt gminy Michał Włodarczyk należy do takich osób.
To jest najwyższa klasa zarówno ekologiczna, jak i jeśli chodzi o infrastrukturę sportową, która z pewnością przyda się społeczeństwu. Widać, dla kogo to się robi. Robi się to dla dzieci, dla młodzieży, mieszkańców Chociwia, którzy czekali na tą salę gimnastyczną dziesięciolecia i cieszę się, że nie tylko będą z niej korzystać właśnie uczniowie, co oczywiście jest funkcją podstawową, ale również znajduje się zaplecze takie sportowe, gdzie będą mogli mieszkańcy ćwiczyć, uprawiać różne sporty, również ci dorośli czy starsi.
Nauczyciele, uczniowie, mieszkańcy Chociwia, gminy Widawa, drogie dzieci. Serce moje jest przepełnione radością. Taka cudowna rzecz. Możemy tym dzieciom dać to, co jest najpiękniejsze. No widzę, że tablice, kolorowe tablice, szkoła wypiękniała. Cudownie.
Macie naprawdę świetnego, świetnego wójta. Korzystajcie z niego i korzystajcie również z nas, ale wam przede wszystkim gratuluję, żebyście się dzieci tutaj świetnie czuły, dobrze bawiły. Przede wszystkim gratuluję dzieciom, gratuluję, bo to jest ich święto. Ta sala będzie im służyła całe życie i myślę, że przede wszystkim ta sala będzie służyła do tego, żeby uprawiali sport, a nie tylko klikali w telefony. Także gratuluję wszystkim, którzy tutaj będą dzisiaj, ale przede wszystkim to jest święto dzieci.
Mogę tylko powiedzieć, że ja w tej szkole byłem jako ksiądz katecheta w latach 1994-1996, czyli 30 lat temu. I bardzo się cieszę, że rozwija się, że jest miejscem kształcenia się dzieci i młodzieży. I cóż, bardzo dziękuję, że mogę brać udział w tej uroczystości.
Słowo zostało dotrzymane, ta hala powstała. I jako mieszkaniec tej gminy bardzo serdecznie panu wójtowi za to dziękuję, że dotrzymuje pan słowa, że realizuje swój program wyborczy. Gratuluję też wszystkim mieszkańcom, bo wiecie państwo, że taki wysiłek, te wsparcie, bo parlamentarzyści pomagają, natomiast to, że czują też wsparcie od państwa, że państwo chcecie takich inwestycji na terenie gminy, jest bardzo, bardzo istotne.
Dzieci, czy dla was dzisiaj może być piękniejszy dzień, ten, który dzisiaj jest, który uczestniczycie w otwarciu takiej pięknej hali sportowej? Myślę, że zgodzicie się ze mną, że nie może być piękniejszy.
I to chyba też duże szczęście, satysfakcja, duma z tego, że na terenie powiatu łaskiego taka piękna sala sportowa.
Ogromna radość, myślę, że nigdy dosyć takich obiektów. Ta hala sportowa, myślę, że jest obecnie na chwilę dzisiejszą jedną z najnowocześniejszych sal sportowych. Bardzo się cieszymy. To wszystko, co robimy, to co uczynił pan wójt Michał Włodarczyk dla tej gminy, dla gminy Widawa, a przede wszystkim czyni to dla dzieci. I to nas cieszy jako przedstawicieli powiatu łaskiego. Myślę, że dzieci tu w Chociwiu, w gminie Widawa będą miały ogromną, piękną salę sportową, gdzie będą mogły spełniać swoje zainteresowania sportowe i nie tylko. Bardzo się cieszymy.
Panie dyrektorki, które już zaplanowały zumbę nad torki.
Uroczystość zwieńczyły występy artystyczne w wykonaniu uczniów szkoły.
Rada Pedagogiczna dresiki zakłada i do wagonu trzeciego też z ochotą wsiada. Czwarty pełen sprzętów sportowych i WF-iści nasi w barwach narodowych. W piątym panie Bożenka, Renatka i Ewa. A może jeszcze kogoś tu potrzeba?